Szłam ze szkoły, miałam zielone światło i nie zdążyłam nic zrobić, tylko usłyszałam duży pisk, bardzo mi zabolało coś w nodze i znalazłam się na masce, dosyć daleko jechałam, bo naprawdę, no, ciężko mi cokolwiek powiedzieć, wczoraj byłam w strasznym szoku. Pani pojechała, nawet się nie zatrzymała, wszyscy trąbili. Była dosyć elegancko ubrana, krótkie włosy, była w okularach. Pomachała, znaczy jakby mnie przepraszała, ale pojechała dosyć szybko i tam prawie jeszcze by wypadek, nie wiem, spowodowała, bo samochód zaczął jechać, był dosyć duży korek, a ona bardzo szybko jechała, także troszeczkę zwolniła i dopiero wtedy zleciałam, a ona nawet, nie wiem, mogła drzwi otworzyć, chociaż zapytać, co się stało, nic nie powiedziała, pojechała.
Czyli tak jakby przeciągnęła cię stąd do tego przystanku, tak?
No tak, na masce, no. Dopiero później zaczęła hamować, jak zobaczyła to wszystko.